Cześć, ja jestem Shaille, a to jest prezentacja moda Doggy Talent. Ten mod no nie tyle dodaje, bo psy w Minecrafcie są, ale ulepsza istniejące w Minecrafcie psy, czyli te, które łapiemy sobie normalnie z wilków, do psów, które faktycznie potrafią coś robić, mają różne talenty, no i są ogólnie bardziej kompatybilne z nami. Nie teleportują się do lawy, nie toną w wodzie i ogólnie mają większe <laughs> szanse na przeżycie podczas naszych podróży. Nie teleportują nam się też pod nogami. Tak więc grę zaczynamy na każdym nowym świecie z tymi dwoma przedmiotami. Jest to Command Emblem, który służy do rozkazywania naszym oswojonym psom, na przykład, żeby atakowały danego potwora, i Doggy Charm, który jest niekraftowalny, dostajemy go tylko raz i pozwala on nam przyzwać do siebie świeżego, oswojonego pieska. Tak więc weźmy to sobie tutaj już. To są ważne elementy, to nie są po prostu drewna. Jeśli mamy sobie takiego pieska tutaj, to możemy na niego kliknąć normalnie prawym przyciskiem i wtedy on wstanie bądź usiądzie. Ale jeśli klikniemy na niego z patykiem, prawym przyciskiem, to otwiera nam się jego interfejs tego psa. Jak widzicie, tutaj możemy zmienić mu imię, on się nazywa Steven. Możemy rozdać mu różne talenty z 18 dostępnych, o ile mamy odpowiednią ilość punktów, o tym za chwilę. I generalnie możemy na przykład ustawić mu, żeby za nami podążał, żeby atakował i różne takie rzeczy, oraz zmienić mu kolor obroży. I jeśli jesteśmy na multiplayerowym serwerze, to możemy ustawić, żeby słuchał się innych bądź nie. Jak widzicie, ten pies jest poziomu 60, do tego jeszcze Dire 30, czyli jest to najwyższy, jaki można w tej grze mieć. Pozwala nam to na wymaksowanie Jezu, ile to jest? 8 <laughs> różnych skilli. Tak, 8, dobrze. No i to za chwilę do tego wrócę. Póki co zajmijmy się crafting recepturkami. Jeśli złapiemy sobie psa w normalny sposób, tak jak zawsze się łapie psy w Minecrafcie, czyli poprzez danie wilkowi kości, następnie musimy dać mu jednego training treata, czyli przysmak treningowy, który robimy z takiej recepturki. Staje się wtedy takim właśnie dogi.
I potem, żeby dogi na konkretne poziomy wsadzać, potrzebujemy konkretnej ilości przysmaków. Tak więc do poziomu 20, czyli 20 przysmaków, potrzebujemy tych właśnie treningowych. Potem, żeby z 21 do 40 go podnieść, potrzebujemy już przysmaków super, które tworzy się tak, z 5 zwykłych przysmaków treningowych oraz złotego jabłka. Wychodzi ich wtedy 5, czyli potrzebujemy 4 razy to wykonać, żeby go dociągnąć do 40 poziomu. I potem od 41 do 60 potrzebujemy już mistrzowskich przysmaków, które wychodzą z połączenia 5 super przysmaków i jednego diamentu. Czyli generalnie na podniesienie takiego psa do poziomu 60 potrzebujemy 4 diamentów i odpowiedniej ilości złotych jabłek. Dobrze, ale można potem tego psa jeszcze podnieść o poziomy Dire. Poziomów Dire jest 30 i przysmak Dire taki, czyli dziki, nieokiełznany. Robimy używając 5 mistrzowskich przysmaków i jednego kamienia kresu. Jest to strasznie droga impreza. Mam tutaj nawet pokazane dokładnie, ile potrzeba wszystkiego, ażeby podnieść psa do danego poziomu. Tak więc potrzebujemy 20 training treatów, 20 super treatów, 20 master treatów i 30 master treatów, czyli jak widzicie, ogółem wychodzi tutaj 170 takich master treatów, co daje nam tak w przybliżeniu 36, tak, 36 diamentów. Czyli no nie jest to tanie, ale pozwala nam to na rozwinięcie tych 6 skilli. Więc tak, jak już sobie karmimy tego psa, to za każdy poziom on dostaje punkt. Na poziomie pierwszym, czyli tym zupełnie świeżym, ma 15 punktów. Potem dostaje <clears throat> po punkcie za każdy poziom i na poziomie Ultimate, czyli 60 plus 30, dostaje jeszcze dodatkowo 15 punktów, czyli ogólnie daje nam to 120 punktów, co pozwala na wymaksowanie właśnie 8 skilli, gdyż za pierwszy poziom skilla potrzebujemy zapłacić 1 punkt, za drugi 2, za trzeci 3, za czwarty 4, no i za piąty 5, czyli to jest ogółem, <laughs> uwaga, liczę, 15 punktów na wymaksowanie każdego skilla. Także czasami opłaca się na przykład zamiast wymaksować wszystkie, to wziąć sobie <clears throat> na poziom czwarty 3 zamiast 2 na piąty chyba.
No, tak. <laughs> Okej, dalej, jeśli mamy już sobie na przykład dwa psy i chcemy je rozmnożyć, to musimy stworzyć kość rozmnażania, którą tworzymy tak z jednego mistrzowskiego przysmaku i wszelkich mięs i ryby. Ryba to nie mięso. No i potem dostajemy szczeniaczka. Szczeniaczek rośnie nam 10 dni, czyli nie tak jak normalny szczeniaczek minecraftowy, który rośnie jeden dzień. I do tego jest nieoswojony, musimy go oswoić z osobna, no i potem rozwijać od podstaw. <clears throat> Następnym przydatnym przedmiotem będzie miska na jedzenie, gdyż psy robią się głodne, o czym też za chwilę powiem. Łóżko, które pozwala psom na szybszą regenerację zdrowia. I tutaj to jest tylko przykładowa recepturka. Można zamienić to na dowolne drewno, o ile wszystkie drewna będą takie same, oraz na dowolny kolor wełny, o ile oba klocki będą tego samego koloru. Czyli na przykład można sobie zrobić z jasnego drewna różową kołderkę i będzie też działało. Tutaj mam <clears throat> pokazane z białą wełną wszystkie kolory tych pudełek. Już nie chciało mi się robić z kolorową wełną, więc wiecie. Następnie z psem możemy się bawić w aport i potrzebujemy do tego kości do rzucania, którą tworzymy z 4 kości i jednego slimebola. Psa, jeśli nam się znudzi <laughs> albo ogólnie z jakiegoś powodu chcemy się go pozbyć, możemy wyswobodzić. Potrzebujemy do tego nożyc do obroży, które robimy w ten sposób. No i jeśli z jakiegoś powodu zniszczy nam się nasz command emblem, możemy sobie zrobić nowy. Potrzebujemy do tego tylko łuku i 4 sztabek złota. Tak więc to by było na tyle w kwestii rzeczy, które można sobie skraftować. Jak już mówiłam, Doggy Charm jest niekraftowalny. Przywołamy sobie teraz dogi jednego. Nie idź. Stój, siedź. No. On jest już takim dogi, nie jest zwykłym wilkiem minecraftowym złapanym, co możemy poznać po tym, że jego obroża jest taka intensywnie czerwona, jak normalnego wilka złapiemy. No, zresztą mogę pokazać. Wilk i kości od razu. Weźmy sobie cały stack. Aha, do prezentacji tego moda oczywiście używam Not Enough Items oraz kilku innych modów, których akurat tutaj nie widać zbytnio. Zespawnujmy sobie teraz wilka. Jakiś nieoswojony wilk w ogóle ma takie nikczemne spojrzenie. No ale oswójmy go. I teraz w tej chwili jest oswojony, jak widzicie, jego obroża jest taka trochę ciemniejsza niż tego dogi. No ale dobra, no to weźmy sobie jeszcze przysmaki.
Po całym staku, bo tutaj widzę, że będą dwa psy do rozwinięcia. I teraz jak widzicie, to jest zwykły minecraftowy pies i dam mu jednego przysmaka. I w tym momencie stał się tym dogi, zaczął mu się machać ogonek. No i możemy teraz wejść sobie na przykład w tego. Jak widzicie, ma 15 punktów do wydania. Możemy go sobie nazwać. Nazwiemy go Fluffy, znaczy Fluffy. I teraz naszego Fluffy możemy rozwinąć poprzez danie mu przysmaków. I oczywiście Wam pokażę, od razu udowodnię, <laughs> że miał 15, teraz ma 16, czyli każdy... Aha, i poziom pierwszy. Każdy poziom daje mu jednego punkta. No więc możemy dać mu... W tym momencie ma 20 poziom, nie możemy już go karmić tymi przysmakami, więc musimy mu dać super przysmaki. To zresztą zrobimy. I znowu osiągnął level 40, więc musimy dać mu mistrzowskie. Proszę, piesku, jedz, kochaj mnie. No i to jest w tym momencie wymaksowany pies, jeśli chodzi o poziom, ale ma jeszcze ten poziom taki dodatkowy Dire. 30 przysmaków, wciśniemy w niego. Nietoperz tutaj zaczął latać. No i jak zwykle to wszystko wygląda tak bardzo fajnie i łatwo, ale jak już wam pokazywałam, strasznie dużo surowców na to idzie. Tak naprawdę horrendalnie dużo. I w tym momencie nasz Fluffy ma 120 punktów do wydania. I tak, jest 18 różnych talentów. Pierwszy z nich, Black Pelt, to na każdy poziom dodaje bodajże 10% uderzenia krytycznego, które zawiera... Aha, nie, po prostu poprawia uderzenie krytyczne, które zabiera dodatkowo 1/2 serduszka osoby uderzonej, celu uderzonego i dodatkowo jeszcze kolejne serduszko, czy na każdy poziom i dodatkowo jeszcze kolejne serduszko w momencie, kiedy to wymasterujemy, czyli dajemy to na piąty poziom. Hellhound, czyli piesek z piekieł. Jeśli on taki ma skill rozwinięty i ugryzie coś, to to coś się podpali i zależnie od tego, jak... Boże. <laughs> Jak mocno rozwinięty mamy ten skill, to dłużej ten ogień trwa. I do tego, jeśli wymasterujemy to, to nasz pies staje się zupełnie odporny na obrażenia od ognia. Pillow Paw, czyli poduszkowe łapeczki, pozwalają przy każdym poziomie na opadnięcie z wyższej wysokości o 3 3 na poziom bloki, a wymaksowanie pozwala psu w ogóle na nieodczuwanie czegoś takiego jak obrażenia od upadku i do tego na lewitowanie <laughs> czasami. Doggy Dash zwiększa szybkość ruchu naszego psa. Każdy poziom daje 12% większą szybkość ruchu, no i wymasterowanie daje jeszcze dodatkowo 15%. Bedfinder to jeśli sobie z nim siedzimy gdzieś w polu i wsadzimy go sobie na głowę, to o czym zaraz powiem, jak się wsadza psa na głowę, to on będzie patrzył w stronę naszego domu, w sensie miejsca, które ustaliliśmy jako dom, czyli dla psa jest to miejsce, w którym my ostatnio spaliśmy w łóżku, bądź w którym kliknęliśmy na podłogę kompasem, prawym przyciskiem, mając w ręce kompas. No i jeśli wymaksuję... Aha, i... Boże. Na każdy poziom wyczuwa to z odległości większej o 200 bloków, czyli na pierwszym 200, na drugim 400 i tak dalej, a na poziomie piątym, czyli na wymaksowanym, no, wyczuwa <laughs> nasz dom z każdego miejsca na świecie. Shepherd Dog, czyli pies pastuszek. Jeśli mamy w ręce zboże i akurat taki pies się znajduje u nas w pobliżu, to on od razu pobiegnie do najbliższego zwierzęcia gospodarczego typu krowa, świnia, owca lub kurczak i go przyniesie. No i żeby go potem od tego psa zabrać, to wystarczy, że przestaniemy trzymać zboże. Guard Dog to potrafi po prostu zablokować zupełnie atak fizyczny, czyli nie dostać żadnych obrażeń. Podobno potrafi też wskoczyć za nas i przyjąć atak fizyczny i zablokować go. Pies do jeżdżenia, czyli po prostu no, działa jak koń. Przy czym kilka skilli innych psa ma wpływ w tym momencie na to, jak się zachowuje, czyli na przykład jeśli mamy rozwiniętego tego Hellhounda, to my też będziemy odporni na ogień, jeśli znajdujemy się na tym psie. Doggy Dash oczywiście zwiększa szybkość ruchu podczas dosiadania psa i tak dalej. To wszystko można przeczytać na stronie, którą dam w opisie.
No i żeby wskoczyć na psa, to wystarczy, że podskoczymy i naciśniemy na niego prawym przyciskiem w tym momencie, jak jesteśmy w powietrzu. Quick Healer, czyli szybkolecznik. No, o wiele szybciej się leczy po prostu niż normalnie się psy leczą, a psy leczą się dosyć wolno, więc jest to dobry skill. Fisher Dog potrafi za każdym razem, jeśli pływamy, to ma pewną szansę na złapanie ryby i na przykład jeśli jest w tym momencie, ma rozwinięty jakikolwiek, chociaż jeden punkt w Hellhoundzie, to ryba, którą nam złapie, może być ugotowana i rozwinięcie tego skilla do końca pozwala psu oddychać pod wodą. Pest Fighter, czyli zabójca szkodników, daje obszarowy atak do wszystkich rybików cukrowych, tak one się nazywają, te stworzonka, które siedzą w twierdzy. To takie robale małe pełzające, które gryzą po stopach. No i za każdy poziom rozwinięty w skillu dodaje to dodatkowe 3 bloki odległości, w jakiej on zadaje obrażenia tym rybikom, i poza tym wymaksowanie zwiększa dwukrotnie, czyli zamiast jednego punktu obrażeń zadaje 2 punkty obrażeń. Rescue Dog, czyli pies ratownik. Jeśli spadniemy na zdrowie krytyczne, czyli poniżej chyba 1,5 serduszka, to pies ten, jeśli jest w pobliżu, będzie nas chciał uleczyć i może nas maksymalnie wyleczyć za 2,5 serduszka, gdyż wychodzi pół serduszka na jeden poziom. No i to kosztuje go 100 nourishment pointów, czyli jego punktów pożywienia. To, co tutaj widać nad Fluffym w nawiasie. No i wymaksowanie zmniejsza to do 80. Hunter Dog daje nam szansę na to, że jeśli pies coś zabije, to rzeczy, które z tego czegoś wypadną, zamiast jednej wypadną dwie. No i jest to 10% na każdy poziom tego skilla, 10% szansy, a dodatkowo wymaksowanie daje jeszcze 10%, czyli ogólnie 60% może być. Pack Puppy to jest, dodaje specjalny ekwipunek dla naszego pieska, po 3 sloty na każdy poziom.
Żeby wejść do tego ekwipunku, potrzebujemy trzymać w ręce deski i nacisnąć wtedy prawym przyciskiem na psa. A jeśli wymaksujemy, to będzie automatycznie wszystko podnosił, jeśli ma miejsce w swoim ekwipunku. Creeper Sweeper, czyli wyczuwacz creeperów. W momencie, kiedy jakiś creeper do nas podchodzi, to ten pies będzie warczał i na każdy poziom wyczuwa creepery z odległości o 6 bloków większej, a na maksymalnym poziomie jest w stanie atakować creepery. Happy Eater to zwiększa o 10% na każdy poziom ilość punktów pożywienia, którą dostaje pies normalnie z pożywienia, przy czym normalnie jest to 40% z jakiegokolwiek mięsa i 30% z wszelkich produktów żywnościowych typu mięso z modów różnych, a także na poziomie piątym jest w stanie ten pies jeść ryby, a na trzecim w ogóle zgniłe mięso, co jest dziwne, powinno być na odwrót, no ale dobra. <laughs> Ryby to dają 30 punktów pożywienia chyba. Poison Fang powinno być, czyli trujący kieł. Za każdy, Boże, za każdy poziom skilla wydłuża trwanie trucizny, którą pies może wsadzić na daną ofiarę poprzez ugryzienie jej. I na poziomie trzecim pies się staje w ogóle zupełnie odporny na wszelkie trucizny, a na poziomie piątym, jeżeli jesteśmy pod wpływem jakiejś trucizny bądź innego czegokolwiek, na przykład mikstury widzenia w ciemności, ale już jej nie chcemy, to jeśli klikniemy na psa, mając w ręce oko pająka, to zostaniemy oczyszczeni z tego efektu, jakiegokolwiek on jest, ze wszystkich efektów naraz, i kosztuje to 30 nourishment pointów psa. Puppy Eyes sprawia, że jeśli podejdziemy do jakiegokolwiek wieśniaka z psem w pobliżu, to wieśniak da nam prezent, co można robić raz na 2 dni, a wymasterowanie tego skilla <laughs> pozwala nam na robienie tego codziennie. Ok, to by było tyle, jeśli chodzi o skille. Boże, strasznie długo mi to zajęło. Nasze psy dalej siedzą. No i możemy sobie rozwinąć cokolwiek. Na przykład damy mu coś w Doggy Dash i coś w Fisher Dog. Jak widzicie, poszły 2 punkty na to. Teraz jeśli rozwinę Fisher Dog jeszcze raz, to pójdą już 2 punkty. Teraz powinny pójść 3, bo rozwiniemy na poziom trzeci, na poziomie czwartym 4 i na poziomie piątym 5. I mamy wymaksowanego Fisher Doga. Tutaj Steven ma już wszystko wymaksowane.
I tak jak mówiłam, ojej, wstań. Jak mówiłam, jeśli podskoczymy, to możemy dosiąść psa, który ma rozwiniętego psa do jeżdżenia i poruszamy się na nim normalnie jak na koniu. Nie jest to aż tak szybkie, ale no, te efekty różne, na przykład z Hellhounda, są odpowiednie. Zsiada się shiftem, tak jak normalnie ze wszystkich wierzchowców, świń, koni. Nie będę pokazywała, jak się rozmnaża, bo jest to dosyć podobne do wszelkich innych zwierząt rozmnażanych w Minecrafcie. Wystarczy wziąć dwie kości. Z tej recepturki wychodzą dwie, tutaj akurat nie wsadziłam dwóch. Dać je dwóm oswojonym psom i wtedy narodzi się mały piesek, który przez 10 dni będzie rósł. Co jeszcze? A no oczywiście zróbmy sobie noc. Zróbmy sobie normalny. Kliknijmy na psa patykiem. I teraz tak, on jest tactical, czyli będzie nas śledził, ale nie będzie atakował, dopóki nie będziemy mu kazali tym przyciskiem komandy. Agresywny to znaczy, że będzie atakował wszystko, co atakuje nas lub my atakujemy. Berserker to jeżeli cokolwiek podejdzie do nas, to od razu to zaatakuje. Docile to pies będzie za nami podążał, ale nie będzie nic atakował, ale przyniesie nam na przykład kość, którą mu rzucimy i... O Jezus, bije mnie. Poczekajcie, ustawię sobie od razu agresywnego. I już w tym momencie widzicie, że Steven zabił zombie. Mimo iż siedział. <laughs> Specjalnie wstał po to. Chodź, Steven, biegaj. Tak, <laughs> ostatni tryb, czyli Wandering, łażący dookoła, po prostu sobie chodzi, zostaje z reguły w odległości do 30 bloków od swojej miski. No i tam siedzi sobie i czeka, aż my coś będziemy od niego chcieli. Tak, miskę ładuje się poprzez kliknięcie na nią prawym przyciskiem i wsadzenie tak, bądź na przykład możemy przy użyciu przycisku Q wyrzucić i to będzie wpadało do miski. Jest tutaj. Psa karmimy naciskając na niego prawym przyciskiem. Aha, ty jeszcze nie jesteś rozwinięty w jakikolwiek sposób. No i Steven potrzebuje się najeść. Jeśli pies na nami podąża, to traci jeden punkt żarełka na 30 sekund chyba, albo na 15. Tak więc to starczy na pewną dłuższą chwilę, chyba na 15, bo coś mu szybko spadło.
Ale no nie jest to wieczne, przy czym jeśli punkty żarełka spadną psu do zera, to nie zdechnie, ale będzie nieaktywny, nie będzie mógł na przykład atakować nic. Tak, Steven, to jest swoje łóżeczko. No dobrze, nie to. <laughs> Zróbmy sobie dzień znowu, bo jednak nie chcę, żeby mnie coś tutaj zaatakowało od tyłu. No tu już byli pęci jacyś. O Jezu, ale się przelagowało. No, tak więc to by było na tyle. A, oczywiście pokażę. Żeby wejść do ekwipunku Stevena, to naciskamy na niego prawym przyciskiem w momencie, kiedy mamy deski w ręce i sobie wchodzimy. I w sumie taką jedną ostatnią rzeczą, jaką możemy zrobić, to pokazanie, jak się z psem bawi. Z psem bawi się tak, że mu się rzuca. Tak po prostu prawym przyciskiem i w tym momencie on biegnie po to i przynosi nam i wypluwa. I wtedy niestety kość jest ośliniona, ale wystarczy nacisnąć jeszcze raz prawym przyciskiem, aby przestała być ośliniona. Tak ją strzepujemy. No i wyrzucamy jeszcze raz i pies przynosi. I jest szczęśliwy. Jak normalny pies, normalne psy też się cieszą, jak mogą sobie kością porzucać. Tak więc ja jestem Shaille, a to jest Steven, który tak śmiesznie przekręca główkę. To był mod Doggy Talents. Bardzo fajny, przyjemny mod, szczególnie jeśli na przykład gramy sobie jeszcze z takimi modami jak Minecraft Comes Alive i tak dalej. Po prostu jest przyjemnie mieć takiego towarzysza. <laughs> Wszystkie patrzą na tę kość z takim wyczekiwaniem. No dobra, więc dzięki. Mam nadzieję, że przydał wam się ten poradnik. No i do zobaczenia następnym razem.